Siemaneczko, tu Poij i to jest tak, miał być Draw My Thing, ale niestety nikt nie gra na tym serwerze, na którym jest to Draw My Thing, więc postanowiłem, tak jak wam też już mówiłem, gdzie, okej, nagrać Skywarsy na moim serwerze. To tutaj już się tepnę na Skywarsy. Bardzo was przepraszam, nie ma Draw My Thing. Gdzie jest Matrol? Okej, tu jest. Tutaj jest taka siekierka, tutaj jest sklepik. Można sobie kupić różne rzeczy. No, ogólnie teraz wam pokazuję serwer. Tutaj, no, sobie mam to wykupione. I zaraz zaczniemy arenkę. Wbijam już na arenkę. Matrol też wbił. To są takie zwykłe, jakby można powiedzieć, mini Skywarsy. Zrobiłem je z samych command bloków. I... Oj, render mi wywala. No i tutaj są jakieś itemki. I tam jest środek. I w tym domku są właśnie najlepsze itemki. I głównym tutaj celem jest dotarcie do środka. No, nic więcej nie robimy w tej gierce. Oczywiście wiadomo, to nie jest tak samo dobre jak Skywarsy na pluginach. Ale przynajmniej można grać. Dzisiaj będą same Skywarsy. Dostał! Zlagowało mi, przepraszam. Kurczę, no i nie spadł. Idziemy. Nie strzela, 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 nie. Tak jak już wam mówiłem w drugim odcineczku ze Skyena, to jest problem właśnie z nagrywaniem z kimś. Bo albo słychać tego kogoś, albo słychać mnie. I to jest problem. Kurczę. Tutaj tak wygląda cała rozgrywka. Potem wam pokażę wszystkie, no, command bloki. Tutaj jest taki napis Skywars, niech się wyrenderuje. Co to do mnie strzelasz? I tutaj mam też blograna. PvP zrobione przez Matrola. I właśnie robię Quake'a i też jest piłka nożna. Jak zbiorę większą ekipę, to zagramy sobie w piłkę nożną. Kurczę no! Zagramy sobie meczyk w piłki nożnej. Oczywiście będzie nagrany. Tutaj uniki robię. Kurde.
Mi się dosyć strzały kończą. Jak widzicie, mam tutaj plus 2 serduszka, to jest właśnie to zakupione. Temu mam o wiele mniej hajsów od Matrola. O, jeju! Okej, złapałem jego strzałę. Jeszcze raz, tak jak już mówiłem na odcineczku z Hide and Seeka, dziękuję wam za każdego suba, wyświetlenie, lajka i udostępnienie. Bardzo by było miło, jakbyś zasubskrybował mój kanał. No Jezu, no, nawet sobie w niego trafić nie mogę. O, okej, unikłem, unikłem. O nie, on jest już zaraz przy środku. Prawie by dostał, no naprawdę, no. Nie. Quake też oczywiście nie będzie taki jak na pluginach, ale będą do niego takie fajne bajerki. I myślę, że nie wiem, już gdzieś za tydzień zrobię tego Quake'a. I no, i będą się pojawiały odcineczki i spadłem! O. Dobra. Klikam na odrodzenie i okej, tak. Myślałem, że coś zlagował mechanizm, ale jak widzicie, Matrol wygrał i dostał hajs. To <laughs> jeszcze jedną arenkę byśmy może sobie zagrali. Wbijamy. No, to będą tylko takie dwie arenki i pokażę wam potem command bloki. Zaczyna się gra? Poczekaj, przepraszam was bardzo, ale czasami się zdarza. I przy okazji będziecie mogli zobaczyć. Patrzcie, ile tu jest command bloków, widzicie? To jest gdzieś 120 command bloków i dzięki temu działa. Właśnie działa. No, dobra, tutaj przepraszam bardzo za to, że nie zadziałało. Ale przy okazji wam pokazałem, jak to wygląda w środku. Oj! <laughs> Tak na flyu. Tutaj jest 3, 2, 1 i start. Jak widzicie, mam inne itemki. Czasami mogą się trafić takie same. Mam takie same teraz, jak Matrol miał na poprzedniej arenie. Tu. I czym prędzej idziemy na środek. Nie wiem, co Matrol robi. Nie! Ja nie wiem, jak ja mogę <laughs> tak zrobić. To przez ten głupi śnieg nawijamy w ten sposób Matrolowi hajsy. Okej, to było chyba na tyle w tym odcineczku. Ten odcineczek był bardzo krótki. Ale chciałem wam tylko pokazać mój serwer. I następny odcineczek z mojego serwera będzie z Kolejny odcineczek będzie z Blograna na moim serwerze. I może... Właśnie, jeszcze pokażę wam parkura. Zapomniałem wam powiedzieć o parkurze. Parkour działa jak na pluginach. Tutaj nie ma żadnych pluginów. Mogę wam to pokazać, wpisując PL. Widzicie, nie ma żadnych pluginów. Komendy wszystkie są takie. I patrzcie na to. Tutaj wbijemy sobie do parkura. Jak widzicie, jak się spadnie, to nas tepa. No i taki to jest zwykły parkour. I buduję te parkury. To jest taki najtrudniejszy. No i myślę, że to było na tyle w tym odcineczku. Siemanko!